Pierwszy dzień rajdu na zawodach w Arabii Saudyjskiej po długiej przerwie. Bardzo się cieszę, że wracamy do, na pustynię, do ścigania i to będzie na pewno e, znowu kolejna wielka przygoda z nowym samochodem, więc wielkie wyzwanie. E, musimy wszystko tutaj sprawdzić, żeby mieć dobrze przygotowane na Dakar. Jesteśmy po pierwszym odcinku rajdu e, Baja Hail. Tak naprawdę odcinek fajny, fajnie zbudowany, e, bardzo podobny do tego, jaki będziemy mieli na Dakarze, więc super trening. E, samochód zawieszeniowo bardzo dobrze się prowadził. Mieliśmy e, usterkę techniczną, której jeszcze nie wiemy jaką, więc trochę straciliśmy na tym czasu, ale najważniejsze, że całościowo samochód bardzo dobrze się prowadzi i e, z tego na pewno jesteśmy zadowoleni, a tą małą usterkę na pewno lepiej mieć teraz, teraz niż na, na Dakarze.